Chrześcijanin to nie jest człowiek, który ma zmienić cały świat. Chrześcijanin to nie jest człowiek, który ma się na wszystkim znać, wszystko umieć i zmienić oblicze całej ziemi. Rozwiązać sprawy głodu, rozwiązać sprawy wojen na świecie. To jest niemożliwe, nikt nie ma takiej zdolności. W chrześcijaństwie wcale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zrobić to, co do nas należy, czego od nas oczekuje Bóg. Dla człowieka wierzącego najważniejsze to jest poznać i wypełnić wolę Boga. Nie ma ważniejszego zadania. Bóg każdemu z nas daje zadanie. Wraz z zadaniem daje moc do wykonania. Nikt nie może z nas powiedzieć, że nie jestem w stanie. Bóg daje wielkie zadanie, daje dużo mocy, daje dary Ducha Świętego, żeby je wypełnić. Żeby poznać wolę Boga, trzeba Boga słuchać. Nie da się zauważyć tego, usłyszeć, jeżeli człowiek nie potrafi słuchać. Jest to wielki problem dla współczesnego człowieka. My nie umiemy siebie słuchać. Wszyscy chcą rozkazywać, wszyscy chcą rządzić, wszyscy chcą podpowiadać. Zobaczcie, jaki to jest problem w naszych domach, w naszych rodzinach. Dlaczego się ludzie kłócą? Dlaczego się nie potrafią dogadać? Bo się nie słuchają. Jeżeli się nie słuchają, to się nie rozumieją. Jeżeli się nie rozumieją, to nie są w stanie sobie pomóc. A jeżeli nie są w stanie sobie pomóc, to tylko kwestia czasu, kiedy zaczną sobie przeszkadzać. Umieć słuchać, bo Bóg do nas mówi. Bóg do nas przemawia. Bóg chce nam objawiać swoją wolę. Słuchać w języku Biblii to nie tylko proste nadstawianie uszu. Słuchać to przede wszystkim otworzyć umysł, otworzyć serce. Słuchać to znaczy przyjąć i wypełnić do końca. To znaczy żyć tą wolą. Kiedy Bóg kieruje do narodu wybranego dekalog, słowa, przykazania, którymi mają się kierować, najpierw mówi: słuchaj Izraelu, uważaj, bo to jest ważne, żebyś to przyjął i żebyś tym wszystkim żył, żebyś wypełnił tę wolę. Kochani, na szczęście w Piśmie Świętym mamy całe mnóstwo przykłady ludzi, którzy nie tylko Boga słuchali, ale do końca Jego wolę wypełnili. Tak Abraham, ojciec wiary, zostawia swoje ciepełko, zostawia swoje piękne, ułożone życie, swoje Ur Chaldejskie i wyrusza, bo tak chce Bóg, w nieznane. Tak Mojżesz, który mówi, przecież mówić nie umiem, słucha Boga i rzeczywiście przez jego dłonie dzieją się znaki i cuda i pociągnął za sobą cały lud i zaprowadził ich aż do ziemi obiecanej. Wreszcie tak pięknie nie tylko słuchała, ale wolę Bożą wypełniała Maryja, matka, niedościgniony dla nas wzór. Często tak bardzo plastycznie, bardzo kolorowo patrzymy na jej życie, ale przecież wcale nie było proste. Bóg zjawia się w pewnym etapie w historii jej życia. Ona miała wszystko poukładane, już była po zaślubinach. Miała plany i marzenia, jak każda młoda kobieta, młoda mężatka. Bóg mówi, czegoś innego od ciebie oczekuje.
Ona w swojej ludzkiej bezradności pyta, jakże się to stanie, skoro męża nie znam. I Bóg wszystko tłumaczy. Prowadzi dialog, to wszystko dokonało się na modlitwie. Maryja słuchała, dlatego usłyszała bardzo delikatny, subtelny głos Boga, który objawił jej, czego od niej oczekuje, w jaki sposób chce się nią posługiwać. A święty Józef, jej pokorny małżonek, kiedy się dowiedział, że Maria jest w ciąży, a on nie jest ojcem, jak by reagował współczesny mężczyzna? Ile by było przekleństw, ile hałasu, kłótni, nienawiści. A on co robi? Modli się. Bo przecież w ciszy modlitwy usłyszał głos Boga. Józefie, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Słuchanie Boga. A kiedy Bóg mu objawia, idź do Egiptu, uciekaj. Też współczesny człowiek by podpowiadał, a gdzie jest Pan Bóg, czemu się nie zatroszczy o swojego syna? Z Bogiem nie polemizuje, wypełnia Jego wolę. Kochani, to jest zadanie dla każdego z nas. Nie chodzi o to, żebyśmy zrobili wszystko za wszystkich, ale żebyśmy zrobili to, co do nas należy. Bóg każdemu z nas daje jakieś zadanie, jakieś swoje życiowe powołanie. Jaki ten świat byłby cudowny, gdyby każdy z nas zrobił to, co do niego należy. Z radością, z pełnym zaangażowaniem, z oddaniem, z poświęceniem. Gdyby tacy byli wszyscy politycy, nauczyciele, księża, takie były matki, tacy ojcowie, takie dzieci. Ten świat byłby cudowny. Bóg dla każdego z nas ma ważne zadanie. Trzeba tylko ciszy, milczenia, trzeba modlitwy. Wszystko nam powie. A potem da nam siłę i moc. A potem powie, wystarczy ci mojej łaski. Obyśmy umieli milczeć, obyśmy umieli słuchać. Tak jak patronka dnia dzisiejszego, Najświętsza Maryja Panna. Obyśmy nie tylko przyjmowali, ale tę wolę Boga do końca wypełniali. Łatwo się ją przyjmuje, kiedy jest łatwa, łagodna, wygodna. Kiedy ktoś pochwali, poklepie po plecach. Trochę trudniej, kiedy plany Boże po prostu wkraczają w poprzek naszych planów, kiedy trzeba wszystko zmienić, kiedy przychodzi droga krzyżowa, cierpienie, umieranie. Ale wtedy jesteśmy najbardziej wiarygodni, że nie tylko umiemy słuchać, ale i do końca wypełniać.